Witam, witam. Dzisiaj chciałam pokazać, jak zrobiłam sukienkę z wizerunkami piesków z Psiego Patrolu. Wizerunki postaci zapożyczyłam ze strony Hobby for Father. Mie Müllerby jest autorką książek, w których są wzory bohaterów różnych bajek i nie tylko. Na druty numer trzy nabrałam sto oczek i przerabiałam cztery rzędy po prawej stronie na prawo, po lewej stronie na lewo oczka. Po przerobieniu czterech rzędów przechodzę do wrabiania wzorów. W tej chwili będę robić tylko głowy, pomijając ciało, ze względu na to, że chciałabym wszystkich członków uwzględnić. Jeżeli mi się zmieścili, będą tylko to wizerunki głów od obroży. Aby sobie ułatwić pracę i nie liczyć za każdym razem oczek w poszczególnych elementach, używam znaczników. Pokażę również, jak przeplatam nitki, aby nie zahaczały się od lewej strony i były jak najbardziej splecione z dzianiną. Tak jak widać, tam gdzie jest więcej kolorowych nitek, przerabiam co drugie oczko, splatając po lewej stronie, tak aby przerobione oczko w tym momencie przytrzymywało całą resztę nitek. Stosuję to i po prawej, i po lewej stronie. Tutaj widać efekt. Myślę, że nitki w ten sposób są dobrze zabezpieczone. Kiedy dojdę do momentu, kiedy wzór mi się prawie kończy, element tych dwóch pierwszych piesków, chcę mieć przewężenie sukienki. Tutaj nie stosuję redukcji oczek, tylko zastosowałam wzór warkocza, który zwęża mi całą dzianinkę. Robię go w taki sposób, że zaczynam od oczka brzegowego jednego oczka prawego, w sumie mamy już dwa, dwa oczka lewe i osiem oczek prawych, które będą warkoczem. I kończę dwoma oczkami lewymi, następnie powtarzam znowu osiem oczek warkocza, z tym, że warkocze wprowadzam systematycznie od brzegu jednego i drugiego w momencie, kiedy tło sukienki, czyli kolor szary, ma wystarczającą ilość oczek na cały ten element warkocza, który chcę wrobić.
Aby zrobić warkocz przeplatany na prawo, zostawiam pierwsze cztery oczka, następnie piąte z góry przerabiam na prawo, na, dalej szóste, siódme i ósme. Przechodzę do pierwszego oczka, tamte pozostawiając wciąż na drucie, przerabiam teraz pierwsze oczko, ściągam z drutu, drugie, trzecie i czwarte tak samo i ściągam pozostałe od piątego do ósmego oczka z drutu i przerabiam następne dwa na lewo. Warkocz na lewo natomiast zostawiam pierwsze cztery na drucie, przerabiam od dołu piąte, szóste, siódme i ósme na prawo, przechodzę do pierwszego, przerabiam te cztery, ściągając od razu z drutu też na prawo i ściągam pozostałe z drutu i kończę dwoma lewymi, czyli podobnie jak te pierwsze. W ten sposób robię z każdej strony, odliczając osiem rzędów do przeplatania warkocza. Jest to drugi rodzaj warkocza, jaki zastosowałam. Jest jeszcze trzeci, który zastosowałam na środku przy dekolcie. Po dwóch lewych oczkach, które rozdzielają warkocze, robię na prawo czwarte, piąte i szóste oczko z góry i następnie przechodzę do pierwszego, drugiego i trzeciego, przerabiam ściągając z drutu i ściągam teraz pozostałe oczka. Teraz w drugą stronę, od dołu na prawo czwarte, piąte i szóste oczko i przechodzę do pierwszego, przerabiam na prawo, ściągając od razu pojedyncze oczka z drutu i pozostałe oczka, które już są przerobione. Kończę dwoma lewymi, rozdzielającymi warkocze. W taki sposób przerabiania warkoczy bez używania dodatkowego drutu pomocniczego pokazałam już we wcześniejszym filmiku. Link umieszczam u góry ekranu. W miejscach, gdzie jest wzór warkocza, po lewej stronie przerabiam tak, jak schodzi z drutu. Oczka prawe na prawo, oczka lewe na lewo. Pamiętam o dokładnym zamaskowaniu i zabezpieczeniu nitek, które są po lewej stronie, tak by nie zahaczały i nie przeszkadzały przy ubieraniu się. Dekolt. Od wewnętrznej strony zamykam po trzy oczka. Następnie robię skos z trzech prawych oczek przeplecionych, by wyglądało to na kontynuację warkocza. W taki sposób robię do momentu, kiedy na ramieniu będą trzy pełne warkocze plus zostawione dwa oczka lewe i to będzie już koniec mojego dekoltu. Po zszyciu ramion i boków sukienki przechodzę do rękawów.
Zostawiam dwadzieścia centymetrów po zszyciu i nabieram teraz oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, znacznik. Dalej w koło. Na prawo. Pięć. Zostawiamy pięć. Nawrót. Przekładamy bez przerabiania i robimy z powrotem, to jest bez przerabiania, zahaczenie i z powrotem trzydzieści cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ściągamy, przekładamy, zakładamy i odwracamy robótkę. Jesteśmy po prawej stronie. Przerabiamy w koło. dziesięć zostawiając, ściągam i zawracam z powrotem. To jest drugi raz. dwa, dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery. Zostaje dziesięć. Ściągam i odwracam robótkę. Jestem na prawej stronie i całe w koło. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, piętnaście. Ściągamy, zakładamy i odwracamy robótkę.
Raz, dwa, trzy, trzynaście, czternaście. Odwracamy i robimy do końca. Raz, dwa. Po przerobieniu w sumie siedemnastu rzędów zakończam rękaw i przechodzę do drugiego, który robię dokładnie tak samo. Pomiędzy poszczególnymi etapami pokazuję tutaj postacie Psiego Patrolu. Linki do tych grafik będą umieszczone poniżej w opisie. Natomiast wokół szyi na wykończenie w koło nabieram trzydzieści sześć oczek z przodu i trzydzieści sześć oczek z tyłu i przerabiam trzy rzędy prawo, lewo ściągaczem w koło. Tyle wystarczy. Jak widać, moja sukienka jest obustronna, ze względu na to, że wzór ma i z tej, i z tej strony bardzo ciekawy, więc dziecko może sobie założyć, którą stronę chce, przód na tył i odwrotnie. Na koniec jeszcze dwaj bohaterowie, którzy się nie zmieścili na moje ubranko. Dziękuję za dzisiaj, pozdrawiam serdecznie i zapraszam na więcej.